Życie wymusza, żeby iść do przodu, w związku z czym my chcemy działać i chcemy być z naszymi klientami tam, gdzie oni nas potrzebują. W związku z czym wiemy, że musimy wdrażać innowacje, musimy wdrażać różne formy kontaktowania się z klientami, podpisywania dokumentów, aby nadążać za postępem technologicznym, aby rozwijać naszą ofertę, aby klienci wiedzieli, że realizować transakcje z nami jest po prostu wygodnie. Także dlatego wdrażamy różne formy kontaktu z klientami, różne formy podpisywania dokumentów, czy to zwykły papierowy, ale jeszcze bardziej stawiamy właśnie na ten rozwój cyfrowy, czyli na podpisywanie dokumentów, czy to kwalifikowanym podpisem elektronicznym, czy też podpisem biometrycznym. Wierzymy, że niedługo będzie to też możliwe w formie dokumentowej. Dlaczego to zrobiliśmy? Zrobiliśmy dlatego, żeby klienci byli zadowoleni z naszych usług. A jak są klienci zadowoleni z naszych usług, to my po prostu w ten sposób zyskujemy. Zyskujemy ich lojalność, zyskujemy nowy biznes, który z nimi realizujemy, a to wszystko przekłada się również najzwyczajniej w świecie na wymierne efekty finansowe dla firmy. Także wygoda klientów, ich satysfakcja, korzyści finansowe dla firmy to są te elementy, które chcemy zrealizować. Jest jeszcze jeden bardzo ważny element, który chcemy w tym wszystkim zrealizować, czyli myślenie o naszej planecie, myślenie o nas samych, ale też o naszych potomkach. Te zmiany mają powodować, że jesteśmy innowacyjni nie tylko z punktu widzenia takiego merkantylnego, ale jesteśmy innowacyjni dla naszej planety, dla środowiska.